Zrównoważony rozwój, a tak naprawdę zagadnienia związane z kryzysem klimatycznym są dzisiaj absolutnie numerem jeden, jeżeli chodzi o dyskusję regulatora, nadzorcy i rynku finansowego na poziomie unijnym. Żaden temat nie jest równie ważny, żaden go nie przewyższa. Nawet osławiony Brexit, który już tak naprawdę zniknął z korytarzy Komisji Europejskiej jako temat załatwiony, krótko mówiąc. Zrównoważony rozwój w rozumieniu zapobiegania zmianom klimatu jest w tej chwili najważniejszy, dlatego że naprawdę zarówno regulator, czyli Komisja Europejska, jak też przede wszystkim instytucje finansowe, ubezpieczyciele, banki, fundusze inwestycyjne starają się zrobić wszystko, żebyśmy jako Unia Europejska dotrzymali postanowień porozumienia paryskiego, czyli ograniczyli emisję gazów cieplarnianych tak, żeby temperatura na Ziemi nie wzrosła o więcej niż półtora do dwóch stopni Celsjusza. Dlaczego to jest tak ważne dla inwestorów? Przede wszystkim dlatego, że jeżeli doprowadzimy do pogłębienia się kryzysu klimatycznego, to rynki finansowe nie będą w stanie tego wytrzymać. Pierwsi dostrzegli to ubezpieczyciele, którzy już kilka lat temu zobaczyli, że kryzys klimatyczny narastając będzie powodował tak dużo negatywnych zjawisk klimatycznych, tak dużo nagłych, szkodliwych zjawisk pogodowych, typu tornada, burze, gradobicia, nagłe fale upałów, pożary, że ubezpieczyciele jako cała branża nie będą w stanie sfinansować wypłaty odszkodowań z tych tytułów. To ubezpieczycielom najbardziej zależy na tym, żeby spółki stały się neutralne węglowo, neutralne emisyjnie, czyli przestały emitować gazy cieplarniane. A za ubezpieczycielami oczywiście poszły banki, które zaczęły liczyć ryzyko swoich portfeli kredytowych związane z ryzykami dotyczącymi zmian klimatu, a za nimi kolejni inwestorzy. I obecnie tworzone, czy już wprowadzone regulacje na poziomie Unii Europejskiej nie są wymysłem urzędników z Brukseli, lecz wręcz przeciwnie, są stworzone przez urzędników Brukseli w wyniku nacisków ze strony rynków finansowych.